Siemano mordeczki, witam was w kolejnym odcineczku z Case Huga na moim kanale. Jeżeli jeszcze sobie nie używacie mojego kodu, koniecznie wbijajcie sobie tutaj w plusik, wpisujecie kodzik slowly i dostajecie bonus dwadzieścia procent do depozytu, więc naprawdę sporo. E, przy wpłacie stówki jest to z dwadzieścia złotych dodatkowe na waszą, e, na wasz opening. W dzisiejszym odcineczku e, oczywiście musimy coś sprzedać, żeby mieć większy budżet, no i to zostaje, to tego nie ruszamy. dwanaście tysięcy. E, Bardzo dużo siana mamy obecnie, tutaj się nam zrobiło. No ale gdzie, gdzie tu są wady tego, tak? Nie, nie ma wad. Tu są same zalety tego, że mamy za co się tutaj bawić. No tylko jest problem z dobieraniem przeze mnie skrzynek, więc może tak dzisiaj zaczniemy właśnie znowu od tych losowych. dwa na dwa, klasik, sześć i pół koła nam złożyło bitewkę. Zaczynamy. Zaczynamy tutaj guard case na sam początek, no i już zaczynamy nie najgorzej. Jest Autotronic, druga skrzyneczka, no niestety dla moich przeciwników jest Huntsman. Okej, tutaj Onitaji niestety. O, pięknie, podwójny Bayonet Tiger Tooth, szkieleton jeszcze raz. No i teraz jeszcze dwie skrzyneczki, jest jeszcze patch Lightning Strike mi leci z skrzynki za cztery stówy i szkieleton, no i mamy, mamy kurde pierwszą wygraną dzisiejszego odcinka, która no nie, nie powiem, bardzo przyjemna. E, dobra, sprzedane? Ty, chyba mi się nie sp-, a, stronka się nie odświeżyła, dobra. E, Case Battle, ja powtarzam, e, jeszcze raz losową, e, bitewkę, dwa na dwa, dziewięć koła, e, C T. I dodajemy boty. Leci pierwsza skrzyneczka i niestety to nasi przeciwnicy zaczynają teraz ten pojedynek. dwadzieścia tysięcy Karambit Fade. Będzie to na pewno problem dogonić, ale no nie takie rzeczy tu się robiło. Warzone Joker. No i niestety ja i nasz przeciwnik Karambita dropi, więc ta skrzyneczka nie pomoże nam. Co my tu mamy? Co my tu mamy? No jest jeszcze dużo skrzynek przed nami. Są tutaj Marble Fade skrzyneczki, znaczy Boże, glowsiki. Jest Fenek. Ale to tylko tysiąc siedemset. To nie jest za mało, zdecydowanie za mało, żeby tu wrócić. Czy są tu jeszcze jakieś skrzynki, które... No jest, jest Snake. Jest jeszcze Snake, jest tutaj Magma, ale no tu szanse niewielkie. Proszę, Snake'u, no Snake'u nie wysłuchał mojej prośby, no i tą bitwę niestety przegrywamy. No, pulę ładną sobie zgromadzili, czterdzieści koła jak na... No ładnie, ładnie trzeba pogratulować, to sobie sprzedajemy. No i próbujemy wrócić. Kolejna bitewka, znowu losowe skrzynki, e, dwa na dwa C T, pięć tysięcy, więc troszeczkę schodzimy z budżetem. No ale jeszcze to nie wszystko, co dzisiaj zobaczymy. Jeszcze najwyżej mogę coś sprzedać i jeszcze coś powalczymy.
Okej, no widzę, że chyba nasza dobra passa się przerywa, chociaż zobaczcie, teraz nieźle poleciało. Są glovesy. No dobra, jeszcze, jeszcze nic nie będę oceniał, bo widzę, że <laughs> wajsiki. Mamy wajsiki jeszcze, no to pięknie. trzynaście tysięcy już mamy. Jest Fenek, dwa koła. Tutaj pięćset złotych, dobra. Okej, okej, oj, teraz to może zakręcić, chociaż to jest skrzynia za sto osiemdziesiąt sześć złotych, to no i są, jest koska za tysiaka. Więc jak na skrzynię za sto osiemdziesiąt sześć jest przyjemnie. No dobra, no powiem wam, że dwunastka z pięciu to jest dobry deal. To jest naprawdę przyjemny deal. Eee, lecimy dalej. Losowe skrzyneczki dwa na dwa. Ja wiem, że może być to troszkę nużące, ale przez to możecie zobaczyć różne skrzynki na stronie i sami ewentualnie spróbować tej taktyki. No bo chyba, chyba jest naprawdę dobra. Zobaczcie, teraz Dopplerek. Naszych przeciwników Wulkan, bardzo ładny skinek. Lora teraz, no dla naszych przeciwników, więc wychodzą na prowadzenie. No okej, grof, glovesy tak średnio. Wildshow, oj, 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 no właśnie. Tej skrzyneczki, gdzie są te karambity, to ja nie lubię. Dawaj Dragon Lore, proszę, tysiąc dwieście złotych. Jest Meduza, jedenaście, jeszcze nie wypadliśmy. Jest Flip Knife, czwórka, jest dwadzieścia trzy, dycha. Dychę potrzebujemy. Jest z czego ją dropnąć? Jest. Tutaj Marble Fade, Marble Fade, Marble Fade. Nie ma Marble Fade'a. Są dla nich glovesy. Jeszcze dwie skrzynki. Crimson Web i tutaj Lora. No musiałaby polecić podwójna Lora, a na to szanse bardzo niskie. No i niestety przegrywamy tą bitwę. Ale jeżeli chodzi o wartość bitew, jaka tutaj się robi, to kurwa powiem wam, że, że niezłe. <laughs> Nie, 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 niezłe, nie, opłacalne są w sensie, że stopa zwrotu jest naprawdę gruba. Ja wiem, że mogę teraz robić głupotę i niepotrzebnie ryzykuję aż tyle, ale mam po prostu przeczucie, że teraz odda. Jedziemy. dwanaście case'ów, dwanaście grubych case'ów i pięknie zaczynamy Marble Fade'ami, chociaż no właśnie, oboje. Dobra, jest M dziewięć Tiger Tooth, sześć koła, mamy przewagę. Droga skrzyneczka teraz i właśnie, ile te glovesy? Dycha, dobra, też są drogie. dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu, teraz troszkę lepszy drop dla moich przeciwników, niewiele na szczęście. Teraz Onitaji, to już droższe. Jest White Lotus, dobra. Mamy White Lotusa, pozamiatani są. Są już pozamiatani, to na pewno. Jeszcze teraz mamy tego, super dropa. My jeszcze mamy super dropa, co z niego? Pięknie. Prince! Mamy A W P Prince, jeszcze tego nam brakowało. Super. Crystal Knife, okej. Gamma Doppler.
Tutaj do dropnięcia nie ma drop Dopplera. Dobra, ostatnie dwie skrzynki. Ostatnia można z jed... Oto ostatnia skrzynia, która można zmieść. O tak. Mam nadzieję, że to się nie stanie. Nie ma, kurna, jakie dropy lecą. Dobra, gościu, patrz to. Zainwestowaliśmy dwadzieścia, wygraliśmy po sześćdziesiąt. Wygraliśmy po sześćdziesiąt. Ja nie wiem. Naprawdę, aż mnie, mnie już gardło boli, bo ja nagrywam te odcinki jeden po drugim. Już mnie boli gardło. Jestem po prostu zszokowany, że ta taktyka aż tak dobrze działa. Tam była fajna bitwa. Kurde, daj mi do niej dołączyć. Tam jakieś frajery se grają po dwa złote. Chciałem do, dołączyć na tego Royala za cztery tysiące. Nozex, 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 Nozex. Kogo będzie najdroższe? No, bota trolla, ale totalne gówno poleciało. Eee, może ktoś jeszcze z czymś fajnym wleci? Ja bym jeszcze spróbował sobie taką losową skrzynkę zrobić na trzech graczy w trybie solo. Spróbowałbym swojego szczęścia na solo, jak to te skrzyneczki chodzą w tym oto trybie. Okej, mamy dwa razy super dropa. Zobaczmy, co z tego wypadnie. Ja pierdzielę! O kurwa, hole za, z tysiąca! Skrzyni za tysiąc! Ja pierdzielę, ja pierdzielę, nie gadaj, nie gadaj. Karambit jeszcze, nie gadaj, co tu już, już mnie nie mają szans. Dobra, nie ma szans już, że mnie dogoni. Ja pierdzielę. Jeszcze Tiger Tooth. Pozdro z fanem. Dobra, pięknie. Mordeczki, dziękuję wam za oglądanie. Tym pozytywnym wynikiem kończymy ten odcinek. Wpadajcie sobie na stronkę, link, link oczywiście macie w opisie, kodzik slowly dwadzieścia procent do depozytu na stronie. Na razie, cześć.